Siema widzowie, to ja, Kaczka V R. Gdzie jest specjal na sto subów, także bardzo wam dziękuję, jestem was naprawdę, jestem bardzo szczęśliwy i to jest specjal, także subuj i lajkuj. A w dzisiejszym odcinku będziemy wbi-, będziemy pytać ludzi, czy mają jakiś team, żeby nas wytestować i wtedy zobaczymy, jak nam pójdzie i czy nas przyjmą, czy nie. Także zapraszam was do filmu. Na kodzie, na razie jestem sam i poczekam chwilę na niego, jakieś trzy minuty, jak nie wbije, no to idę szukać następnego typka, także do zobaczenia. Okej widzowie, mamy tego typka, yy, zaraz wam go pokażę i zobaczymy, co mi powie. What's first?
So like, it's gonna be um like wasting me. You get to speed this.
No, I don't want to. I need to... Yeah, okay, thank you. To that wall, to that wall.
Three, two, one, go.
Wait, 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 I have a delay. I have a delay, bro. Wait, okay.
Oh.
Musimy... Dobra. I won.
Ooh, you barely beat me. Have fun.
What's next? Dobra, musimy mówić.
Make it to slippery. Get, get on slippery. Alright, that's good. He got it like eight point five. He was pretty good on like the slippery walls. But like, it would be better if he went faster on like the normal walls or something.
Yeah. Okay, nice. What's next? Dobra, zobaczmy, co mamy następne w jego planach.
Let me interview you.
What?
What do you want to be on the team?
Why?
Yeah.
This I want to have some fun. And I want to, this is gonna be my first team ever I joined. And I want to have some fun and, you know, new friends, new...
Alright. The next thing is juking.
Oh my...
I recommend spinning in real life. Yeah, like.
Yeah, I'm spinning in real life. Okay, także teraz mi kazał doskoczyć do tamtego drzewka, także...
But what you touching over there?
Get, get out. No, my camera mod.
Camera?
Wait, three, two... <laughs> Is that good?
Uh, yeah, that's pretty good.
Okay, wait, another time. Yes, I did it! Last time.
Alright, pretty good. Solid.
Yes, I did it, nice!
Oh no, you just did that one clean. You just jumped up, put your arm up there.
Okay.
Oh, dang.
So, how would you rate that?
That was pretty... Yeah, yeah, on.
This is my like own, own trick, so three, two, one. Run is run. Pięć, cztery, trzy.
Give me ten seconds. Actually, twenty.
Okej. Six, y, I don't know, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
I'm crazy on horse.
I'm coming! So close!
No, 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 no.
Yeah, boy!
I got caught. I was stuck right there. It's so hard to do branches when you're lava monkey.
Nie. Także jest moja kolej na uciekanie. I właśnie wyruszył. Także ja bym sobie wszedł na to drzewko.
Oh, where even are you?
Okej, tam jest.
Oh, you're up there. Do you know how hard it is to do branches when you're the lava monkey?
Mówi, on mówi, że mu jest strasznie ciężko jakby branchować, czyli dla tych, co nie wiedzą, schodzenie po, po yy, gałęziach, bo ja
Do you understand how hard this is? Oh, finally something that I can... No, no, I fell!
mam wrażenie, że jest bardzo blisko mnie, a nie lubię tego wrażenia, bo spadł.
It's so hard to branch. Wait, just restart. I hit something and also it's so hard to branch.
Wait, yy, muszę zobaczyć, gdzie on jest.
Come back to gazebo.
What? I won?
You, I hit something, and do you know how hard it is to branch with lava monkey?
Yeah. So I won, right?
Yeah. Bro, you outsmarted the system with branches.
Widzowie, wygrałem. Wygrałem tą rundę przez to, że nie umiem branchować jako jest jak Lava Monkey, także lecimy dalej. Także odpala timer i zobaczymy, jak mu pójdzie. Robimy ogólnie wyścig, kto pierwszy dojdzie stąd do czerwonych ścian. Dobra, także zaczął.
I set up a timer.
Zobaczmy, jak mu pójdzie. Tutaj widzę, że myślę, że go powinienem go pokonać.
Okej, nie dotknę za pierwszym razem, także dobra, to już raczej jest wygrana w tej konkurencji. Hmm.
No, no, I slipped!
Yes, I won! I'm ready.
Ready, steady, go.
Czyli teraz tu wystarczy nie wy... <laughs> Nieważne za kimś. <laughs> Dobra, także mamy dowód, że zrobiłem. I did it. Okay, so I'm in.
You're in.
Yes! Thank you so much, bro. Thank you.
Stop. Wait, come here.
Przyjął nas, widzowie.
Wait, follow me, okay?
Jestem oficjalnie w teamie. Także zobaczmy, co będzie dalej.
They can just talk to me do it off.
Dobra, widzowie, teraz dodajemy się do znajomych, także musicie to zobaczyć. Mamy to, widzowie. Jestem oficjalnie w teamie. Widzowie, co każdy musi teraz zrobić?
Subscribe.
Yeah!